Niech no zgadnę, mały, chcesz sałatkę.
Wezmę dwa razy potrójny deluxe na tratwie, cztery razy cztery na surowo dodatkowe krążki w ciasnych koszulkach, cztery tłuste ośki płaczliwe, upieczone i ociekające.
Podajemy tu jedzenie.
Już się za to biorę. <gasps> Bąblodziób.
SpongeBob. Słyszałem, że robisz niezłe kraboburgery.
Tak? A ja słyszałem, że jesteś wredny.
Ha, tak.
No to... Proszę bardzo. No, bąblodziób, i co powiesz?
To jest nawet niezłe. Ale mam jedno ale. Zapomniałeś o piklach!
Nie!
Jesteś najlepszy? Nie wydaje mi się. Przegrałeś. <laughs>
Ale pikle powinny być na miejscu. Wiem, że je włożyłem. Gdzie są te pikle? Pikle, pikle, pikle!
Chyba wisisz mi dwa dolce.
Dwa dolce?
Dajesz gwarancję?
Zwracamy za wpadki.
A, to! Mo- możemy o tym pogadać?
Nie.
Może wolisz żetony do łazienki? To może darmową szklankę wody?
Raczej nie.
Tuzin darmowych szklanek wody! Dorzucę do nich lód? Nie! Wracaj dwa dolary! Dwa dolary! Nie!
Panie Krab, wiem, że włożyłem pikle do kraboburgera.
Potrącę ci te dwa dolce z wypłaty.
Zaraz! Zaraz! Zaraz!
Wracaj do roboty! Zamówienia czekają!
Dawaj kraboburgera.
Okej, tym razem nie mogę zawalić. Dobra, buła, potem ketchup, musztarda i... pikle? Nie, to nie tak. Uff. Buła, musztarda, potem ketchup, sałata, wtedy pikle? Nie! Musztarda i buła, docisnąć, a gdzie włożyć kotlet? Pikle, ketchup, zaraz! Sponge, myśl, myśl, nie odlatuj! Bułka, but, musztarda, rondel, buła, nie! Panie Krab, tak się pogubiłem, że nie pamiętam żadnego przepisu.
A może do końca dnia weźmiesz sobie wolne?
O nie, panie Krab, a kto zrobi kraboburgery?
Nie musisz się o to martwić. Jest skalmar.
E, e, co?
Pan Krab ma rację. Muszę przewietrzyć umysł. To buła, kotlet, ketchup. A! Drzwi! Gdzie drzwi? Panie Krab, nasze drzwi zginęły! O. Eee, przepraszam, panie Krab. Te pikle nieźle mi namieszały w głowie. Lepiej pójdę do domu i odpocznę.
Ale którędy do domu? Oczywiście. <laughs>